Jak to w ogóle działa ta dominacja?
Sześć, trzy, dziewięć flag, nie wiem.
Dobra, przynudzasz, sorry. Nie, dobra, dobra, dzięki. <clears throat> Fajnie się bawisz ten paintball?
Świetnie się bawi w ten paint, bo powiem wam, farbą jestem upierdolony.
To mi się zablokowała tak.
Taki sport ekstremalny, myślę.
A mama cię puściła tu do lasu?
Mam zgodę, mam zgodę, napisała mi mama, także przekazałem tutaj.
Jak się czujesz z faktem, że już nie dowodzisz tą zacną drużyną?
E, czuję się wspaniale, ponieważ dowodzę małą ekipą i popatrz, gdzie jest wróg. Gdzie jest wróg? Nie ma go, jest na respie. A ode mnie są wszyscy.
A poruszyła mnie twoja mowa.
Rozproszyć się! Idą! Z lewej! Z lewej i z przodu, tak?
Idą już.
O kurwa. Langoriery?
Tu się wkłada. O, widzicie, to paintball jest. Jak moja fryzura w ogóle?
Lepiej późno niż wcale, tak? Tak.
Przybywam dokładnie w chwili, której mam zamiar.
Jak każda księżniczka, tak?
Czarnoksiężnik. Ale blisko.
Księżniczka. <laughs>
Jakaś nowa jest innowacyjna rozgrywka, tak?
Nie mogę zdradzać tajnych rzeczy, tak, pod kamerę i media.
Ale pierdolisz.
<laughs> W każdym razie sześć flag, na każdej fladze sześć punktów. dziesięć minut zegarowe, czyli dziesiąta dziesięć, dwadzieścia i tak dalej. Podliczam, która ze stron ile zdobyła punktów.
Weź, weź, weź.
Ja nie wiem, co to kurwa za osoby przyszli, kurwa, jacyś menele, repliki mają. Nie, nie, nie wiem, co oni tu robią, ale powiedzieli, że chcą napierdalać do ludzi, to będzie spoko.
Teraz pójdziemy sprawdzić jakichś nowych rekrutów naszego zacnego teamu, który jest...
Kandydatów, kandydatów. Do rekruta trzeba zasłużyć.
A.
O, sorry, nie zauważyłem cię.
Siema, nowy kandydat teamu. Zgadza się?
Tak, tak, zgadza się.
Jak się czujesz jako mięso armatnie?
Bardzo fajnie, fajnie.
A dobrze cię traktują jako nic nieznaczącą osobę w teamie? Nie ma mobbingu ani żadnych tortur fizycznych.
Tak, jest. Czasami tak, ale jest dobrze. No rozumiem, uwaga czy coś.
Masz jakieś skargi. Zostaniesz całkowicie anonimowy, więc możesz, możesz śmiało powiedzieć wszystko.
Okej, dobra, dzięki. Lecę ich zabić.
Dobrze, następnym razem, rozumiem. To oczywiście siedzisz, lenisz się, wymigujesz od walki, tak? Myślisz, że co, że tak będziesz sobie...
Oczywiście, że tak. Ja nie muszę walczyć, jestem za dobry na takie rzeczy. Patrz, tam widzicie? No. Widzisz? Ich tam?
O tym drzewie mówisz?
No.
Czy tamtym drzewie?
Tamtym.
Kurwa, widzę.
No. To widzisz.
I co z nim?
No nic.
Aha, spoko. To rozmowa na poziomie, powiedzmy, kontentu twoich filmików na YouTubie będzie.
Broń Boże. Nie będę z tobą dyskutował na ten temat. Patrz. Kurwa.
O, dobra. Boi się konkurencji.
Nie boję się. Po prostu nie widzę konkurencji.
Oj, już. Kamerka przed oczami już nakurwiasz na front, tak?
Uciekł mi. Oczywiście, że tak. Uciekł mi przez ciebie właśnie.
Taki pozer. Ty naprawdę strzelasz do kogoś? Bo tak zauważyłem, że większość to na pokaz, gdy tylko kamerę widzą.
Nie, nieprawda.
Nie pozwól, żeby Rocky go zabił pierwszy.
Jak chcesz, to za pięć mieszków złota pójdę tam i zniszczę jego morale.
Kto to był?
No przecież mówiłem, że jesteś z nami.
Jesteśmy świadkami, że Rocky strzela do swoich.
Friendly fire. Powiedziałem, nie przyznał się, to go zabiłem.
Jak się czujesz jako brutalny teamobójca?
Frak to frak. W głowę chociaż? No. Można.
Jak się czujesz, będąc zabity z zimną krwią z rąk Rockiego?
Spoko.
Spoko, naprawdę? Nie czujesz wrzący w tobie gniew? Nie masz ochoty go pobić, przygnieść do ziemi i okładać rękami?
Cały gniew odszedł.
Powiem ci, że jak na takiego twardziela to jesteś całkiem subtelny i wrażliwy w środku.
Tak bywa.
Zapewne wieczorami piszesz wiersze do dziewczyny i pichcisz babeczki. W ogóle jesteś nowym kandydatem F E A R-u, zgadza się?
Nie.
Nie zgadza się?
Nie, jestem tu dla przyjemności.
Witam.
Przypadkowo tu przyszedłeś, tak? Zgubiłeś się w lesie, ktoś ci dał giwerę do rąk.
Dokładnie.
Wiem, co się zdarza czasem.
I moja drużyna do mnie strzela.
O. A tak poważnie, to jaka jest twoja rola tutaj, w tym miejscu?
Ja tutaj promuję Korna.
Przepraszam, czy ty jesteś kandydatem F E A R-u, czy też pojawiłeś się tu przypadkiem, promując jakiś zespół metalowy?
Też, też wszedłem, ale nie promuję nic niestety.
Aha, jesteś kandydatem, tak? Mięsem armatnim.
Tak. Znaczy w sumie nawet jeszcze, jeszcze, jeszcze nawet, nawet nie jestem kandydatem jeszcze, nawet tą szmatą do wycierania podłóg nie jestem.
Nieznaczącym członkiem, szmatą do wycierania podłóg, zgadza się? R A, strzeliłeś człowieka promującego Korna, a teraz będziesz miał rzeszę fanów na swoim karku.
Lżej. Oczywiście, że tak. Ale frag jest. Także wiesz.
Chcesz, mogę ci jej udzielić jakiegoś azylu w mojej piwniczce.
Nie mam najmniejszego problemu. Ale wiesz, ja się nie boję.
Rocky się niczego nie boi. Myślę, że to jest wynik operacji, w której stracił trzy czwarte mózgu.
Tak, dwóch na trójkę i chodź ze mną. Co mi się tu wpierda?
Rocky, pokomentuj swój gameplay, tak dobrze ci to idzie.
Okej. Witam bardzo serdecznie z tej strony Rocky. Dzisiaj zagramy sobie Call of Duty Antoniów dwa tysiące trzynaście. No co, zaczynamy sobie. Bez większych problemów jak na razie.
Naprawdę zdobyłeś stu widzów? Czymś takim?
Oczywiście, że tak. Spamowałem im jak popierdolony na forum. I kazałem im subskrybować mój kanał. Tak naprawdę nikt tego nie ogląda, także wiesz.
Możesz kontynuować gameplay.
Nie będę nic kontynuował. Idź do kogoś innego, kurwa. Nic, że to jest akcja, ja muszę zabijać.
Powiedz mi, czy już zdążyłeś awansować w teamie na posłuszną sukę level trzy?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie dostałem tego zaszczytu.
Tak, ale myślę, że po swoim C V i portfolio masz spore szanse.
Ugryzienia komarów.
Kurde, cwane te komary. Myślę, że to były komary tresowane przez y, przeciwnika, żebyś nie mógł naciskać kciukami na spust.
Jeden mi gdzieś tłukł w nogę.
Kuzyn, jeszcze był kuzyn i jeszcze drugi kuzyn.
I jest sześciu.
Sześciu kuzynów w teamie?
Kurwa, rodzinne party jest. Ost...
Ja tu wyczuwam pewien nepotyzm w tym teamie.
To jesteś kurwa nepotyzm.
Tutaj dwóch braci, dwóch braci, sześciu kuzynów,
A co to jest nepotyzm?
Kurwa.
upośledzony braciszek team lidera.
Upośledzony kamerzysta. Najbardziej.
Jest tak upośledzony dupy, nie umiem, nie wiem.
Nie wiesz, z kim zadzierasz. Jest, jesteś medialnie zniszczony w tym momencie.
Słyszałem, że jesteś tak duży, że ciężko w ciebie nie trafić, więc...
Więc nie pyskuj, kurde.
A ty jesteś tak ciekawy, że nie masz kolby.
Mam kolbę!
Podnieść za kolbę?
Możesz, możesz.
O kurwa, ile taśmy!
Power tape, dziwko!
Dobra, zwracam honor.
Haubice. Dobra.
A to tylko obudowa.
Rozpo... Roz... Rozciął na pół oprawkę.
Tak to wypierdoli replikę. Jak to z San Marino jest. No.
A nawet rysy nie ma, ciekawe.
To świadczy? Masz po prostu chujową replikę.
No, tylko tysiąc sto złotych polecam.
Jestem w stanie ci dać dychę, jak dostanę milion wyświetleń dzięki temu.
Patrz.
Dajesz.
On mi daje dychę za milion wyświetleń.